Wiecie co? Pozazdrościliśmy Poznaniowi tematycznych imprez z ziemniakami.
I stwierdziliśmy, że są wakacje, więc lecimy z tematyczną imprezką typu Hawaje, żeby rozgrzać temat longboarda w Trójmieście.
Tak było i tak jest.
Jesteśmy w końcu nad morzem. Tak jest.
Szymon, co robisz?
Rozparam grilla. Poproszę pochodnie. Ona nie działa.
A ty chcesz takim...
Co puści?
Zaraz mi się paznokieć podpali prędzej.
Do skozy, nie, to ja nie wiem czy.
Maciek, gdzieś się k***a kupił tą pochodnię?
Ja?